Dawno mnie nie było, ale już wracam z porcją newsów dotyczących świata gier. Nowa gra od twórców The Last of Us i Uncharted powstaje już 4 lata. Ciekawe, co to jest, zaraz się dowiemy. Naughty Dog to zdecydowanie jedno z najbardziej rozpoznawalnych studiów należących do Sony. No, ze względu na The Last of Us i The Last of Us 2, no i Uncharted w sumie. Po stronie Sony leży jednak decyzja, kiedy tytuł doczeka się zapowiedzi, czyli nowy projekt Neila Druckmanna, który powstaje od 2020 roku. Druckmann był gościem na podcaście na kanale Game is Tube na YouTubie. Podczas mającej miejsce 4 dni temu transmisji na żywo, twórca zdradził parę informacji na temat wpływu Sony na proces tworzenia kolejnej gry spod szyldu Niegrzecznego Psa, czyli Naughty Dog po polsku. No i tak. Ze słów dewelopera wynika, że on ma pełną kontrolę nad kreatywną stroną tytułu. Oznacza to, że Naughty Dog zaoferuje nam produkcję, która nie powstała w wyniku nacisków z zewnątrz. I to może być bardzo dobra wiadomość, bo mogą zrobić to, co oni chcą, mogą urzeczywistnić swoją wizję, a nie podążać wizją Sony, która, no umówmy się, nie zawsze jest w pełni zgodna z tym, co chcą gracze. Także to może być naprawdę wielki plus. Jak już wspomniałem, dzieło ma powstawać od 2020. Prace ruszyły więc niedługo po premierze drugiej części The Last of Us. Na ten moment nie wiemy jednak, czym dokładnie będzie ta gra. No, po prostu pozostaje nam <laughs> nic innego, jak tylko czekać. No, mam nadzieję, że w przyszłym roku, który będzie obfitował w różnego rodzaju zapowiedzi filmowo, growo, serialowe i technologiczne, no, w jednym z tych zapowiedzi będzie właśnie ta gra od Niegrzecznego Psa. A teraz jedna z ostatnich takich wielkich gier, może i pretendent do gry roku, dajcie mi znać, co o tym sądzicie, czyli Stalker 2, odpalony w 8K. No i <laughs> już muszę powiedzieć, że no spaliłby mojego kompa, no ale zobaczymy, jak to wygląda. Zona jest jak prawdziwa. Można by rzec, że po zobaczeniu nowego gameplayu z gry Stalker 2 dzieło ukraińskich deweloperów ocieka klimatem, ale niestety cierpi z powodu słabej optymalizacji. No skąd ja to znam? Gry praktycznie nie mają żadnej optymalizacji i nawet na kosmicznie dobrym sprzęcie, nawet średniej jakości czy średniej klasy gra działa po prostu tragicznie. Ostatni przykład: The Last of Us 1 na pecety. Działała po prostu tragicznie, a gra ma już swoje lata. Nie jest to jednak przeszkodą, gdy wasz PC jest wyposażony na przykład w RTX 4090, bo właśnie takiego GPU użyto do odpalenia gry w 8K. Materiał wideo oczywiście możecie zobaczyć w tle. Zwróćcie uwagę zwłaszcza na roślinność, światła i cienie. To oszałamiający spektakl wizualny. Jeżeli chcielibyście odpalić grę na wysokich ustawieniach graficznych, ale wasz PC nie daje rady, to mam dla was wskazówkę, a właściwie planeta gracza.
Zacząłem zabawę za pośrednictwem chmury Nvidia, czyli GeForce Now. Planeta gracza korzysta z planu Ultimate i bez trudu odpala tytuł w 2K na epickich ustawieniach. Wygląda genialnie. No ale czy warto płacić za taką grę usługę? No nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu poniżej. A teraz mam dla Was patch. Pierwszy patch. Nie jest to day one patch ani day zero patch, ale pierwszy patch do Stalkera. Zobaczymy, co tam w trawie piszczy, co będzie w tym update'cie. We wpisie na Steam studio GSC Game World przybliżyło zmiany, które zawitają do Stalkera 2 w przyszłym tygodniu. W przyszłym, czyli pewnie w momencie, kiedy oglądacie ten materiał. Przede wszystkim poprawiona zostanie stabilność gry. O proszę, ciekawe. Dzięki wyeliminowaniu błędu związanego z przydzielaniem pamięci, który mógł powodować niespodziewane wyłączanie się tytułu. Takie błędy w grze, która powstaje od tylu lat, no <laughs> to jest aż niepojęte. To jest, ja nie wiem, kto robi te gry, no ale okej. Twórcy zapowiadają również usunięcie problemów umożliwiających dokonanie postępów w zadaniach oraz tych blokujących postacie niezależne. Czy oni nie przeprowadzili testów tej gry? No bo wygląda na to z tych poprawek, że ta gra nie była w ogóle testowana. Drobne usprawnienia obejmują także rozgrywkę i balans, na przykład zmienione zostają ceny broni z zainstalowanymi ulepszeniami. No okej, to było akurat ciężkie do przetestowania, bo niektórym takie ceny mogą odpowiadać, a niektórym nie. Aczkolwiek te pierwsze dwa błędy, no to kompletna wtopa ze strony studia. No i teraz mam dla Was porcję newsów związaną z GTA 6, bo Rockstar Games nie zrezygnowało z zaawansowanych technologii. No i bardzo kurde dobrze, no bo to ma być gra dekady, co najmniej gra dekady, jak nie stulecia. Profile, które deweloperzy zakładają i prowadzą na serwisie LinkedIn, często są doskonałym źródłem informacji, na przykład o GTA 6. No i teraz tak, profil Ryana Woodsa, który pracuje w Rockstar Games od 2020, mówi, że silnik Rage jest nadal rozbudowywany. Silnik Rage to jest taki autorski silnik Rockstar Games, który jest wykorzystywany na przykład do GTA 6 albo GTA 5. No i sądząc po poprzednich grach Rockstar Games, raczej nie chodzi tutaj o generowanie całych map. Z tego opisu wynika raczej, że silnik do GTA 6 będzie w stanie na bieżąco generować części potrzebnych elementów, co powinno zwiększyć dynamikę wirtualnego świata. No i fajnie, bo być może dzięki temu, że to będzie na bieżąco jakby tworzone, nie będzie potrzebny nam aż tak mocny sprzęt. No ale i tak będzie potrzebny ten sprzęt dosyć mocny, żeby pokazać to, czego się wszyscy spodziewają. Ale czy tak będzie? No musimy poczekać na gameplay trailer, który mam nadzieję zadebiutuje już lada dzień. No i teraz Rockstar obiecuje absolutnie oszałamiające rzeczy związane z GTA 6. Tymczasem społeczność jest zdruzgotana, bo popularna teoria okazała się błędna.
Co to za teoria? Ciekawe, o co chodzi? Fani GTA od zawsze uwielbiają wszelakie spiski, no szczególnie fani GTA, szczególnie GTA 5. Często są oni w stanie poświęcić wiele godzin na doszukiwanie się ukrytych wskazówek. Jest taka teoria, czy taki easter egg związany z UFO i górą w GTA 5, nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale została nierozwiązana aż do dzisiaj. No ale podobno to nie jest żadna tajemnica, tam po prostu niczego nie ma. W ostatnich dniach znów o tym przypomnieli, czyli o tajemnicach. Wszystko przez fakt, że jedna z najpopularniejszych teorii do GTA 6 okazała się błędna. No ale dobra, opowiedzcie o teorii. Tymczasem 2 dni temu studio Rockstar odebrało nagrodę Golden Joystick w kategorii najbardziej pożądana gra. No nic dziwnego. No i teraz uwaga, o co tutaj przynajmniej chodzi. Mam nadzieję, że wyjaśnię. Na ten moment nie mamy za wiele informacji, a pewnie chodzi o gameplay zwiastun, o którym wspomniałem 3 minuty temu. Właściwie Rockstar zaprezentowało tylko jeden trailer, który przybliżył nam protagonistów oraz zdradził, że akcja będzie toczyć się w Vice City. No, o tym już wiedzieliśmy przed zwiastunem. Dowiedzieliśmy się z niego również, że tytuł ukaże się w przyszłym roku, co później zostało kilkukrotnie potwierdzone. No tak, ale w sumie nic więcej. Nic więc dziwnego, a czyli dobra, chodzi o... Okej, chodzi o fazy księżyca. Aha, no tak, dobra, już to widzę, już to widzę. Bardzo dziękuję za tę niesamowitą nagrodę, ogromne podziękowania, bla, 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 bla. Okej, absolutnie oszałamiające rzeczy, więc to prawdziwy zaszczyt móc przyjść tutaj i odebrać tą nagrodę w imieniu ich wszystkich. Chciałbym, żeby więcej z nas mogło tu być. Bardzo wszystkim dziękujemy. No i więcej ujawnimy wkrótce. No i teraz ta teoria, czyli chodzi o datę jakiegoś zwiastunu, albo datę premiery, albo datę czegoś innego. Oczekiwania względem Rockstara były duże, bla, bla, bla. Dobra, według tej grafiki, którą teraz widzicie, z GTA Online pojawiające się na Twitterze miały sugerować, kiedy deweloper zdradzi kolejne rewelacje na temat GTA 6. Czyli kiedy? We wtorek, czyli w momencie, kiedy nagrywam ten materiał, bo wszystko dzieje się we wtorek, według tej dziwnej teorii. W przypadku pierwszego zwiastuna teoria się sprawdziła, więc nie powinno dziwić, że teoria nadal była żywa. No w sumie to ma sens, no bo skoro wszystko dzieje się we wtorek, pierwszy zwiastun również pojawił się we wtorek, no to czemu by teraz nie miałoby czegoś być we wtorek? We wtorek, czyli właśnie teraz. Chociaż mają jeszcze parę godzin. Rockstar opublikował kolejną grafikę, na której widać księżyc. Okej. No i wiele osób zaczęło widzieć tam spisek. No i tak, miało to nastąpić dokładnie 22 listopada. A, czyli chodzi o zeszły wtorek. No dobra, czyli się nic nie wydarzyło. Po tym, jak owa teoria okazała się fałszywa, na oficjalnym subreddicie pojawiło się wiele wpisów rozczarowanych osób. Rozczarowanych czym? Że ta dzika teoria się nie sprawdziła? No to takie dziwne trochę, no ale okej. Oczywiście nie zabrakło również memów wyśmiewających ludzi widzących wszystkie. Aż muszę zobaczyć te memy. <laughs> Okej, no dokładnie taką miałbym minę.
To a lot of fans, bla bla bla, bla bla bla. No, ja myślę, że jakoś w tym roku powinniśmy zobaczyć. It cures emotions. <laughs> Powinniśmy zobaczyć w tym roku. O, i może tym memem zakończmy. Powinniśmy zobaczyć drugi zwiastun, gameplay zwiastun. Myślę, że w ciągu kilku tygodni, do końca roku. Tak jest moje przewidywanie, ale jakie jest twoje, daj mi znać w komentarzu poniżej. Narka.